Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy temat nawyków, o tym, jak budować nowe nawyki i jak je utrzymać. Jest to przedsmak warsztatu, który odbędzie się w następnym tygodniu, więc już Was na ten warsztat zapraszam. Powiemy o tym, jak nie tylko budować nawyki, ale również jak pozbyć się tych negatywnych nawyków. A tymczasem, skoro jest to transmisja na żywo, to dajcie znać w komentarzach, z jakiego miasta oglądacie, żebyśmy tutaj rozhulali trochę komentarze. Dzisiaj o tym właśnie, jak nawyki budować. Powiem Wam o kilku sekretach, o których mało kto mówi, a nawet jeśli mówi, to mało kto stosuje. Także napiszcie, z jakiego miasta oglądacie i zaraz zaczniemy. Poniedziałek dodatkowo Wam powiem, aby Was zmotywować. <laughs> To jest idealny czas do tego, aby mieć właśnie klarowność, co chcemy mieć w piątek. Czyli jeśli chcemy osiągać swoje cele, to skupiajmy się na procesie. Proces, czyli coś, co prowadzi nas do tych celów. Chwilowo zapomnijmy o tym, dokąd idziemy, tylko rozbijmy te małe cele, czy też wielkie, na konkretne działanie. I tutaj jest ważne, żebyśmy mieli rozpisane, co robimy każdego dnia, co chcemy mieć do piątku, co chcemy zrealizować, bo ludzie często idą przez ten tydzień, ale nie wiedzą, dokąd chcą dojść, co chcą zrealizować. I tutaj to jest jakby pierwsza sprawa, żebyśmy mieli klarowność, bo ludzie sukcesu walczą o tę klarowność. Dzisiaj mamy tak dużo chaosu, że jeśli sami nie zadbamy o tą jasność, co jest do zrobienia, to będziemy robić wszystko, co nie jest produktywne. A ja wam zawsze powtarzam, że produktywność nie polega na robieniu jak największej ilości rzeczy, tylko na robieniu tych właściwych rzeczy. I tymi właściwymi rzeczami są często stresujące czynności. Te rzeczy, które wydają nam się trudne, poza strefą naszego komfortu, najbardziej nas rozwijają. Za granicą strachu często stoi nasz największy rozwój. I o tym pamiętajmy w tym tygodniu. Ok. Pozdrawiamy Martę z Krakowa, Jowitę z Watforda, Rafała i Martę, która odpowiada Rafałowi. <laughs> I resztę osób, które teraz też oglądają i osoby, które będą oglądać powtórkę. Bardzo się cieszę, że jesteście i chcecie rozwijać swoje nawyki. W każdym momencie możecie zadawać pytania do tego, co mówię i wtedy na końcu zrobimy taką sesję Q and A. Niech to będzie takie spotkanie, które też odpowie na wasze pytania związane z bieżącą sytuacją. Być może macie jakieś wyzwanie, macie coś, nad czym pracujecie, nie wiecie, jak dany cel rozbić, nie radzicie sobie z czymś, no to to jest ten moment, żeby z tego skorzystać, że jesteśmy na żywo. Cześć Magdalena ze Szczawnicy, Lecimy. Jeśli chodzi o nawyki, to jest temat bardzo popularny ostatnio przez książkę Atomowe Nawyki. I drugą książkę, która jest mniej popularna, no bo miała być może słabszy marketing, Mikro Nawyki, Tiny Habits. Te dwie książki są na moim booktubie, booktube kropka p l, więc możecie sobie do tego zajrzeć. Polecam też przeczytać całe książki, bo są rewelacyjne, chociaż ta druga, Tiny Habits, jest dość tru-, taka trudna w konsumpcji. Uprościłem wam to na booktubie. Cześć Piotrze. I teraz chodzi o to, żebyśmy korzystali z tego wszystkiego w sposób mądry, czyli znowu się nie przytłoczyli tą wiedzą, bo dzisiaj ludzie mają coś takiego jak przytłoczenie informacjami. Information overload. Kto tak ma? Że mamy tak dużo wiedzy, oprócz tego, że mamy tak dużo rzeczy do zrobienia, to mamy tak dużo wiedzy, że nie wiemy, od czego zacząć, że nas to wszystko paraliżuje. Dlatego ja wam dzisiaj tutaj powiem, od czego zacząć, żeby te nowe nawyki budować i je utrzymać. A w następnym tygodniu na BookTubie, kto subskrybuje BookTube'a, będzie warsztat, który będzie trwał godzinę i będziemy mówić nie tylko jak budować nawyki, ale jak również eliminować te złe nawyki i robić przestrzeń na to, co dla nas najważniejsze. Więcej informacji wkrótce będziecie na mailu mieć. Dobra. Jeśli chodzi o budowanie nawyków, to ja jestem wielkim zwolennikiem tak zwanych małych kroków. I teraz, być może spotkaliście się z czymś takim, takie równanie, że jeżeli będziemy codziennie jeden procent lepsi niż byliśmy wczoraj, to pod koniec roku będziemy trzydzieści siedem razy lepsi niż dziś. Czyli malutkie zmiany, malutkie zmiany kursu, malutkie ulepszenia powodują, że jesteśmy trzydzieści siedem razy lepsi niż dziś. Szok. Czy nie chodzi o to, żeby robić wielkie kroki z dnia na dzień? No idealnie by było, ale paradoks jest taki, jak zrobisz wielkie kroki, to szybko się poddasz, bo jest to za dużo. Bo nie żyjemy w próżni i nie mamy tylko jednej rzeczy na głowie, czyli budowania nawyku, tylko wiele innych rzeczy, które nas otaczają w naszym życiu. Dlatego, aby zacząć, miejmy to w głowie, że trzeba zaczynać od małych kroków. Jakakolwiek zmiana w naszym życiu, jak wielka by się nie wydawała, jest możliwa dzięki temu, że będziemy robić bardzo małe kroczki. I teraz ten efekt będzie się kumulował z czasem, jeśli wytrwamy w tym jednym procencie polepszenia się. Dla przykładu, jeśli chcesz zacząć ćwiczyć, <laughs> często ten przykład się podaje, to nie możemy zaczynać od stu pompek dziennie, bo na drugi dzień po prostu nie wstaniesz z łóżka i stwierdzisz, że masz to gdzieś. Tylko zacznij paradoksalnie, zrób sobie taki challenge, nie możesz zrobić więcej niż pięć pompek. Lub nie możesz zrobić więcej niż dwie pompki. Lub nie możesz zrobić więcej niż jedną pompkę pierwszego dnia. Teraz następnie dokładasz sobie kolejne właśnie te procenty zmian, dajesz sobie dwie pompki w następnym dniu, trzy pompki w następnym dniu. Myślę, że to jest takie proste, ale właśnie o to chodzi, żeby wyrobić w sobie To stawianie się na macie, na podłodze, na ćwiczenie. Bo jeśli będziemy mieć zbyt duże tempo, to po prostu sobie odpuścimy. Więc jeżeli kiedykolwiek budowaliście nawyki, mieliście poczucie, a po trzecim dniu już odpuszczacie, po tygodniu zaczynacie sobie biegać codziennie, ale stwierdzacie, już mam dość, to znaczy, że za, nałożyliśmy sobie zbyt duże tempo na początku. I teraz chodzi o to, żeby znaleźć taki rytm, takie tempo, które będzie optymalne. Tutaj też się kłania wideo na moim kanale o zasadzie Goldilocks, czyli zasadzie złotego środka. Jeśli znajdziemy optymalny poziom trudności dla nas, który będzie nas motywować, ale nie będzie nas nudzić, to wtedy mamy największe efekty, największy progres. W międzyczasie, jak mówię, zastanówcie się, jaki nawyk chcielibyście wdrożyć, zacząć wdrażać w swoje życie. Być może zaczniecie to robić w tym tygodniu. Napiszcie mi w komentarzu, jaki nawyk chcecie wdrożyć w tym tygodniu, od czego chcecie zacząć. Ja potem na podstawie tych waszych wypowiedzi pomogę wam znaleźć ten najmniejszy krok, od czego zacząć. Jeśli chodzi na przykład o przebiegnięcie maratonu, no to to nie może być tak, że biegacie od razu codziennie po dziesięć kilometrów. Tylko właśnie trzeba zacząć od tego, że pierwszy dzień sobie przygotujecie właśnie buty do biegania, no jako są podstawą, nie? I dacie je w widocznym miejscu. W drugi dzień zaczniecie biec pięć minut, w trzeci dzień sześć minut i tak dalej. Zwiększacie sobie to, ale nie drastycznie, żeby się nie przytłoczyć. Inny przykład. Jeżeli publikujecie coś w internecie, rozwijacie swój kanał na YouTubie, Instagrama, markę osobistą, to może być takie tempo, że chcecie zrobić za, za dużo naraz, przez co nie będziecie mieć już tej energii, bo się wypalicie. Więc trzeba znaleźć takie tempo właśnie, aby mieć frajdę, czyli ten złoty środek i się nie wypalić. Druga rzecz w budowaniu nawyków to przy okazji butów. To jest otoczenie. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o w ogóle walkę z naszą motywacją, czy nam się chce, czy się nie chce, z naszą siłą woli. Jeśli dostosujemy otoczenie do tego, aby sprzyjało nam produktywnej pracy i realizowaniu naszych celów, no to wtedy mamy ułatwioną sprawę kilkukrotnie niż ktoś, kto nie dba o to otoczenie. Przykład. Jeżeli chcecie biegać, no to postawcie sobie buty do biegania. No nie przy samym łóżku prawie, ale dobrze by było, ale zaraz przy wyjściu, przy drzwiach wyjściowych buty do biegania. Wiecie, okej, wychodzicie, mm, bierzecie buty do biegania na spacer na przykład z pieskiem i idziecie sobie już pobiegać. Lub jeżeli wracacie do domu z pracy, możecie postawić też te buty po to, żeby wiedzieć, okej, pierwsza rzecz po powrocie do domu z pracy, przebiec się piętnaście minut.
Inna rzecz, jeśli chodzi o otoczenie, jeżeli trzymamy telefon na biurku, sam fakt trzymania telefonu na biurku, czyli to otoczenie nasze, w naszej pracy sprawia, że rozpraszamy się, że nasz mózg musi walczyć z tym, aby nie patrzeć w telefon. <laughs> Tak jakbyście byli na diecie i mieli tutaj deser, tiramisu. No i musicie walczyć, żeby to wam nie pachniało, żeby nie skusić się i nie zjeść. Więc zastanówmy się, czy nasze otoczenie nam sprzyja, czy nasze otoczenie nas rozprasza, czy wręcz nas hamuje. W otoczeniu można też uwzględnić inne aspekty personalne, jak kontakty z ludźmi. Jest fajny cytat mówiący o tym, że jesteśmy średnio pięciu osób, którymi się najczęściej otaczamy. Więc jeżeli otaczasz się ludźmi, którzy cię demotywują, ciągną w dół, to szybko się poddasz. A jeżeli znajdziesz grupę osób, która cię motywuje, tak zwany mastermind, kogoś, kto myśli tak jak ty, który również ma wyzwania podobne jak ty, no to wtedy możesz osiągnąć dużo więcej, bo w momentach, kiedy ci się nie chce, no to wtedy możesz skorzystać z tej pomocy i kumpel dzwoni do ciebie, hej, idziemy biegać. Next. Jest coś takiego jak habit stacking, czyli piętrzenie nawyków. Najprostszym sposobem, aby zbudować nowy nawyk, jest dopięcie go do już aktualnie istniejącego nawyku. Bo czasem sobie wymyślamy, że chcemy jakiś nawyk, ale się okazuje, że ni przypiął, ni przyłatał, nie ma jak od niego zacząć. Jeżeli chcemy mieć łatwość w rozpoczynaniu nawyków, to trzeba mieć coś takiego jak wyzwalacz, czyli coś, co wyzwala ten nawyk. Właśnie, tak jak buty, które stoją, e, tak jak, nie wiem, ktoś chce grać na gitarze, no to na środku salonu sobie da gitarę, żeby ćwiczyć grę na gitarze. Ktoś chce nitkować zęby, zadbać o swoje zęby, no to sobie stawia nitkę przy zlewie. Nitki <laughs> przy zlewie. Więc habit stacking polega na tym, że diagnozujesz sobie, jakie masz już, e, jakie masz już w swoim życiu aktualne nawyki i do tych nawyków dokładasz nowy. Jeżeli myjesz codziennie zęby, zakładam, że tak, to ten nowy nawyk nit-, nitkowania zębów, który jest też zalecany przez dentystów, może bardzo łatwo rozpocząć, jeżeli jesteś już w tej łazience i myjesz te zęby, no to odkładasz szczoteczkę i obok masz nić dentystyczną, no to łatwiej jest to zacząć. Jeżeli miałbyś nić gdzieś w oderwaniu totalnie w salonie, raczej nie byłby to dobry wyzwalacz. Zastanów się, co możesz robić. Na przykład, jeżeli chcesz czytać więcej, to sobie połącz to z jakimś nawykiem, który już masz. Po zaparzeniu porannej kawy przeczytasz jedną stronę nowej książki. Jeżeli codziennie parzysz rano kawę w ekspresie, no to to jest nawyk, który już jest. I do tego możesz sobie dołożyć coś, czyli na przykład położyć książkę na ekspresie i zacząć sobie czytać jedną stronę danej książki.
Okaże się, że ta jedna strona jest tylko takim początkiem, bo ci to wciągnie, nie? I czytasz dalej. Lub jeżeli myślisz o pisaniu dziennika, journalingu, no to zastanów się, kiedy mógłbyś to robić. Gdzie jest taki czas, kiedy się masz chwilę refleksji. Daj, dajmy na to, że wieczorem się kąpiesz w wannie i możesz sobie pozwolić na to, że masz wtedy te piętnaście minut dla siebie. Połóż sobie przy wannie właśnie ten dziennik, bo już to jest nawyk, który codziennie robisz i zacznij sobie pisać jedną stronę dziennika. Jeżeli robisz prysznic, to może jakiś wodoodporny case na tablet <laughs> i sobie pisz na stojąco dane przemyślenie dany dzień. Dowolność jest duża, warto po prostu na początku zdiagnozować sobie stałe elementy dnia, rano, w środku dnia i wieczorem, które się powtarzają i do tych elementów dopiąć nowe nawyki. Okej. Okay. Jowita pisze, teraz w związku z pracą, część, która bardzo nie lubię, to dzwonienie do klientów, by umówić się na spotkania. Jest to podstawa mojej pracy. Moja motywacja do tego jest okropna. Mogę robić wszystko inne, ale umawianie spotkań jest czymś, co bardzo mnie zniechęca. Dzwonienie do obcych osób. No, <laughs> to też jest często właśnie związane z tym, że wychodzimy ze swojej strefy komfortu w pewnych zadaniach. I teraz pytanie, czy to może cię jakoś rozwinąć? Czy to dzwonienie do klientów możesz potraktować jako wyzwanie? Czy nie robimy z tego, bo z czegoś wynika, że nie lubisz tego robić? Czy nie robisz z tego czegoś, co jest dla ciebie właśnie trudne, tylko stawiasz to w kategorii wyzwań. I musisz wierzyć w to, że to umawianie się na spotkania jest dobre dla tych ludzi. Bo jeśli nie, to jest problem, nie? Ale jeżeli wierzysz, że jeżeli on przyjdzie na to spotkanie, to możesz realnie zmienić jego życie, bo coś tam mu zaproponujesz, no to wtedy nie powinno być tej bariery, bo wiesz, że twoja praca ma sens. Czyli tutaj bym, Jowito, poszedł w taki kierunek, aby zdiagnozować, dlaczego nie lubisz tego robić. Wypisz sobie też, dlaczego nie lubisz tego robić i na przeciwnej stronie kartki napisz, dlaczego jest to nieprawdziwe. Dlaczego nie powinnaś się tego bać. I są ludzie, którzy uwielbiają właśnie dzwonić do innych osób, którzy uwielbiają z nimi rozmawiać. I może tutaj warto zastosować jakieś elementy grywalizacji, czyli takiego e, zrobienia trochę niejako jako grę. Okej, dzwonisz do tej osoby i postaraj się tak poprowadzić tę rozmowę, żeby jej dzień dzięki twojemu telefonowi był lepszy. Że dajesz jakąś tam nadzieję tej osobie. Że mm, umawiając na to spotkanie, dajesz jej nadzieję, nadzieję zmiany swojego życia na lepsze. No, to jest bardzo indywidualne, bo oczywiście są ludzie, którzy są introwertykami i nie lubią w ogóle kontaktu z innymi ludźmi, ale sama praca y, może być dobra i może być spełniająca, jeśli zrobisz ją właśnie w ramach kategorii wyzwań. Podawałem też kiedyś przykład w R T C K Espresso, mieliśmy taką serię poranu, teraz nazywa się Espresso Doppio na YouTubie. No właśnie, Jowita pisze, że kochasz ludzi i o to chodzi, no nie, <laughs> żeby To pokazać podczas tej rozmowy. Może ton głosu też zmienić. Potraktuj to też jako eksperyment. I teraz w tym odcinku mówiliśmy o tym, że może być tak, że jesteś już znudzony swoją pracą. Jesteś znudzona swoją pracą. Jesteś na przykład baristą, który parzy codziennie kawy. Jesteś już tym znudzona. Co możesz zrobić, żeby było lepiej ci? <laughs> Żeby ludzie, którzy przychodzą do ciebie, byli szczęśliwi. Potraktuj to jako wyzwanie. Postaraj się być najlepszy w tym, co robisz. Czyli w przypadku twoich rozmów postaraj się być najlepsza w tym, co robisz. Najlepsza w dzwonieniu do klientów, umawianiu na spotkania. I co może taki barista zrobić? Zapisać się na kurs, nie wiem, jakiś tam latte art czy coś. I po prostu traktujesz to jako wyzwanie, że z każdą kawą uczysz się czegoś lepszego. I potem się okaże, że na przykład ty już nie obsługujesz, tylko ty szkolisz. I tak samo możesz ty kiedyś, Jowito, paradoksalnie może teraz być totalnie absurdalne, możesz ty kiedyś szkolić z prowadzenia rozmów. I te, ta twoja historia właśnie będzie pokazywać, że kiedyś nienawidziłaś tego robić. Diagnozowałaś, dlaczego tak jest. Byłaś na live'ie Michała Szczepanka. Zainspirował cię do popatrzenia na to w kategorii wyzwań. I przechodzisz pewną zmianę, oswajasz się z tym, bo im częściej coś robimy, tym jest lepiej. Eee, I jesteśmy w tym lepsi, po prostu, tak to działa. Oswajamy się i możesz kiedyś z tego szkolić. I możesz kiedyś prowadzić swojego kanału, kanał na YouTubie. Jak prowadzić rozmowy sprzedażowe. Eee, możesz być mistrzem sprzedaży, bo wiesz, że ta sprzedaż zmienia życie ludzi. Więc jeżeli pod tym kątem patrzymy, że nasza praca ma sens, diagnozujesz, dlaczego tego nie lubisz robić i znajdujesz kontrargument, że to jest nieracjonalne, że tak naprawdę to ma sens i to ludziom pomaga, to nie będziesz mogła się doczekać, kiedy do tych ludzi zadzwonisz. <laughs> Okej, Justyna Wielki napisałaś mi, uwielbiam takie rady, dziękuję, cieszę się. Eee, dobra. Marta pisze, Jowita, ja nie lubię czytać maili, a potem się okazuje, że po piętnastu dniach mam coś, co utknęło i nie wiem, co z tym <laughs> zrobić. To chyba chodzi o to, żeby robić to na bieżąco, żeby po prostu być mm, egzekutorem zadań, czyli jeżeli sobie coś zaplanowaliśmy do końca dnia, to zróbmy to. Nie idźmy spać, dopóki czegoś nie skończyliśmy i sami doświadczmy na naszej skórze, że o, nie umiem planować. Bo mamy coś takiego jak złudzenie planowania, jest to tak zwane planning fallacy, czyli wydaje nam się, że zrobimy coś szybciej, niż w rzeczywistości jest. A jeżeli komuś byśmy z zewnątrz mówili, ile ci to zajmie, powiemy, zajmie ci to półtora dnia. A sobie mówimy, zajmie mi to trzy godziny, bo uważamy, że zrobimy coś lepiej i szybciej. I to jest właśnie złudzenie planowania. I teraz im częściej planujemy, tym lepiej będziemy to robić. Dlatego ja wam zawsze mówię o tym, żeby planować swój tydzień, planować swój dzień, uczyć się na tym, że za dużo sobie tu wpisałeś, odejmij to następnego dnia, ucz się optymalnie wyznaczać czas pracy nad zadaniem i dokładaj sobie zawsze pięćdziesiąt procent czasu do tego, co sobie zaplanujesz. Jeżeli uważasz, że spotkanie potrwa godzinę, wpisz sobie w kalendarzu półtorej godziny, bo zawsze coś wyjdzie, co jest niekoniecznie do przewidzenia po prostu. A jeżeli masz te bufory, pięćdziesiąt procent czasu buforów, no to wtedy masz ten komfort i wszystko, co jest krócej, uważasz za bonus. Dobra, ee... Marta pisze, ja lubię gadać, a nienawidzę czytać i pisać, piszę, potem kasujemy się cztery razy, czy dobrze. <laughs> Bo to szef i tak nie rozumie. No to jest kwestia też tego, żeby e, ćwiczyć się w tym. Znowu, tak jak w mówieniu, w rozmowach, w sprzedaży, tak samo możemy się ćwiczyć w tym, aby lepiej komunikować się z innymi. I to jest taka umiejętność, która naprawdę dużo nam oszczędza potem nieporozumień. Więc jeśli chodzi o nawyki, to dajcie znać właśnie w komentarzu, jakie nawyki rozważacie, aby rozpocząć w tym tygodniu. Lub jakie nawyki chcielibyście rozpocząć e, dziś, jutro, pojutrze w kontekście tej transmisji na żywo. No, dla Jowity już mam pewien taki nawyk, żeby codziennie poświęcić jeden procent dnia. jeden procent dnia to jest piętnaście minut. Doba ma dwadzieścia cztery godziny, jeden procent z doby, czyli z jednego dnia, no to jest piętnaście minut, więc nie mówcie mi, że nie znajdziecie jednego procenta dnia na wasz nawyk. Przez piętnaście minut, Jowito, ćwicz się właśnie w rozmowach. Czyli znajdź sobie jakąś książkę, znajdź sobie jakiś kanał na YouTubie, który tego uczy, znajdź sobie właśnie jakieś e, szkolenie, które będzie uczyło właśnie rozmowy sprzedażowej chociażby i testuj te techniki codziennie. Jeżeli masz taką możliwość, żeby to codziennie ćwiczyć, to ten nawyk codziennego uczenia się i sprawdzania tego w działaniu może być tu przełomowy, który da ci takie poczucie, wow, idę do przodu. Bo to, co często powoduje, że my stoimy w miejscu i że nam się nie chce, to brak efektów. Brak widocznego progresu. Stoimy cały czas w miejscu, robisz coś, ale cały czas stoisz w miejscu. Więc jeżeli będziesz wdrażać, wdrażać te małe zmiany, o których mówiliśmy tu na początku, no to wtedy będziesz miał poczucie, że idziesz do przodu, chociażby powolutku, ale idziesz do przodu, stajesz się coraz lepsza. I to, co byś mogła dzisiaj spróbować, czy też jutro, jeżeli masz takie rozmowy, to zmień swój ton głosu. Ton głosu, czyli uśmiechaj się do słuchawki telefonicznej. Uśmie- uśmiechaj się do telefonu, bo to jest mowa niewerbalna, yy, głos, mowa ciała, w ogóle te wszystkie rzeczy, których nie widać, <laughs> a słychać, to jest coś, co właśnie powoduje, że ktoś ma jakieś emocje z tym związane i odczuwa. Więc warto od tego zacząć. No i też fajnie to napisałeś, że ogólnie to jak się tak blokuje, by zacząć dzwonić i że to mnie paraliżuje, dlatego bardzo nie lubię. Jak już zacznę, jest lepiej, ale ten opór. No właśnie, to jest też związane z prokrastynacją. Często nam się nie chce czegoś robić, czego się obawiamy, a jeśli potraktujesz to jako eksperyment, jako wyzwanie, ten opór na pewno się zmniejszy i im więcej będziesz miała sukcesów z tej rozmowy, że ktoś się ucieszy właśnie, że zaproponowałeś mu to spotkanie, że zobaczysz efekty końcowe, jeżeli ktoś skorzystał z tej oferty, po prostu dzwonisz albo i z pewne, w pełnej wolności właśnie e, dajesz tą propozycję i nie czujesz się z tym źle, że ktoś odmówi. Bo to jest też ważne, że to tam ponad dziewięćdziesiąt procent na pewno powie nie, ale to jest też okej.
Bo ty działasz dla tych dziesięciu procent, które skorzystają z tej oferty, którą proponujesz. Więc to też jest dobre, żeby nauczyć się przyjmować odrzucenie. W ogóle, no nie, w życiu. <laughs> Żeby się nauczyć, że nie wszystkim się to podoba, co robimy. Nie wszystko, co ja robię, się wszystkim podoba. Nie wszystko, co ja robię, jest dla wszystkich. Więc to jest normalne i trzeba się z tym oswoić, żeby po prostu robić to dla tych, dla których to jest. Więc jeżeli jesteście na tej transmisji, to też Wam bardzo dziękuję, że przyszliście, że korzystacie z tego. I zapraszam Was już za tydzień na moim BookTubie. Kto subskrybuje BookTube, booktube kropka p l, to będzie godzinny warsztat z nawyków, budowania nawyków i odczepiania tych nawyków, które są negatywne. Będzie też workbook, będzie można sobie to wszystko przepracować. Dlatego będzie, dzisiaj to jest taka zajawka tematu. Ale jeżeli Wam się podoba, to zapraszam Was za tydzień. Więcej informacji otrzymacie na maila lub na booktube kropka p l. Wejdźcie i subskrybujcie, aby być na bieżąco. I wtedy będziemy się mogli spotykać na tym warsztacie, gdzie przez godzinę opowiem Wam o tym wszystkim, co wiem na temat nawyków. Jak je tworzyć, jak je rozwijać i jak unikać tych złych nawyków, które nam przeszkadzają. Tymczasem też zapraszam osób, które, osoby, które chcą budować swoje marki w internecie. Być może Jowita wkrótce będziesz chciała mieć swojego bloga, swój kanał na YouTubie. Zapraszam Was na mm, konsultację, na bezpłatną rozmowę, którą mam zawsze pewną pulę w tygodniu. Jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie w odpowiedzi na maila, który zapraszał Was na tą transmisję, e, lub na Instagramie do mnie napisać. Wyślę Wam link do mojego kalendarza i wtedy możemy się umówić, pogadać o Waszym pomyśle. Powiem Wam, co możecie zrobić jako pierwsze, aby jak najszybciej osiągnąć efekty. A drugie ogłoszenie jest takie, że zapraszam Was na drugi mój kanał, Espresso Doppio Show, który z Piotrem Piwowarem tworzę. Już mamy trzysta odcinków za sobą, pod inną nazwą. E, byliśmy w R T C K Espresso. Teraz zaczęliśmy swój kanał rozwijać i mamy codziennie pięć minut inspiracji, motywacji i ciekawostkę, która o piątej rano jest publikowana. Możecie ją od poniedziałku oglądać do piątku. Zobaczcie sobie komentarze psychologiczne, różne ciekawostki, które myślę, że zmienią wasz dzień na lepsze. Ten jeden procent każdego dnia, aby być lepszym. Jowita pisze, to takie proste i oczywiste, ale tak trafiło. Robić dla tych dziesięciu, co chcą, a nie skupiać się na tej reszcie. No właśnie. Czasem najtrudniej jest uwierzyć w te najprostsze rzeczy i szukamy jakichś sposobów, które są tak skomplikowane, że trudno je wdrożyć. Więc jeżeli zastosujemy tu tę zasadę, to myślę, że będziecie szli do przodu. Brakowało mi tego, <laughs> rozumiem, że do tego naszego spotkania. Cieszę się i widzimy się już wkrótce.
Będzie się też dużo działo. Koniec wakacji, trzeba rozpocząć konkretną, systematyczną pracę i wy również zastanówcie się nad tym, jakie są wasze momenty wpływu, co możecie zrobić w tym tygodniu. Jeżeli jeszcze nie zrobiliście planu tygodnia, to warto poświęcić piętnaście minut, usiąść teraz po tej transmisji i ten plan tygodnia zrobić. Cześć Rafał, pozdrawiam. Udanego tygodnia dla Ciebie i dla wszystkich. Do zobaczenia na warsztacie nawyków, który już wkrótce, w przyszły poniedziałek będzie miał miejsce. Cześć i dzięki, że jesteście.